Suknie ślubne Atelier Pronovias 2016, Młoda i Moda. Suknie ślubne z kolekcji Atelier to bez wątpienia jedna z najciekawszych propozycji hiszpańskiej marki Pronovias. Wspólne dzieło wybitnych projektantów pochodzących z różnych stron świata. Jaki jest efekt pracy 60 projektantów, którzy mają wspólny cel stworzyć kreacje ślubne z pasją, wyróżniające się na tle innych? Na to pytanie znajdziesz odpowiedź w salonie mody ślubnej w Warszawie Młoda i Moda, gdzie oferujemy najnowsze modele sukni ślubnych z kolekcji Atelier Pronovias. Rozmach, wdzięk, elegancja i południowy temperament zostały zaklęte w każdej sukni ślubnej z tego projektu. Atelier Pronovias to bez wątpienia suknie z najwyższej półki, ekskluzywne i unikalne dla pań ceniących sobie oryginalność w najlepszym stylu. Misterne zdobienia, eleganckie koronki i subtelne prześwity czynią z każdej sukni ślubnej niezwykłe dzieło sztuki z wyrazistym charakterem. Atelier Pronovias, jedyne w swoim rodzaju suknie ślubne, niepowtarzalne jak twój ślub. Ceny sukni ślubnych Atelier Pronovias od 7000 do 17 000 zł, średnia cena 10 000 zł.